Akcja edukacyjna służb mundurowych. Jarmark świąteczny na dziedzińcu zamkowym. Mieszkańcy Krzyżanowic zaproszeni do wozowni. Dobry wieczór, dzisiaj wtorek, 20 dzień grudnia. Beata Badura, zapraszam Państwa na dzisiejsze wydanie Wiadomości Raciborskich. W sobotę 17 grudnia na rynku w Raciborzu odbyła się impreza pod tytułem Bezpiecznie z Mikołajem. W sobotnie popołudnie na rynku Święty Mikołaj rozdawał najmłodszym słodkości, a towarzyszyły mu służby mundurowe. Jednym z głównych punktów programu była kampania Nie dla czadu, połączona z promocją czujek antyczadowych. Imprezę organizował Urząd Miasta we współpracy z Wodnym Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym, Komendą Powiatową Policji, Komendą Powiatową Państwowej Straży Pożarnej, Strażą Graniczną, Służbą Więzienną oraz Ośrodkiem Sportu i Rekreacji.
Jesteśmy w takim szczególnym okresie bożonarodzeniowym, ale też w okresie zimowym, tak, gdzie różnego rodzaju zagrożenia, z którymi nie zawsze się jakby spotykamy, się pojawiają.
Witam bardzo gorąco mieszkańców. Spotkaliśmy się tutaj, bo zaraz będzie Mikołaj, godzina 16, tak jak tutaj wspomniał Jacek.
Ważne to, że mamy nasze służby, które dbają o nasze bezpieczeństwo, ale ważne jest też to, żeby ludzie sami umieli też zareagować.
Rozpoczęliśmy pokazem pierwszej pomocy przedmedycznej. Tu Państwo możecie zobaczyć, w jaki sposób można pomóc osobie, która niestety jest nieprzytomna, nieoddychająca.
Stąd pomoc medyczna, z drugiej strony też zwrócenie uwagi na kwestie związane z czadem, co jest bardzo ważnym działaniem.
Uciskanie klatki piersiowej, mniej więcej na środku klatki piersiowej dwoma ramionami, powoduje to, że lekki dopływ krwi z tlenem dochodzi do mózgu.
No i tutaj w tą stronę idziemy, robiąc akcję taką, można powiedzieć, profilaktyczną, rozdając czujniki czadu.
Pamiętamy o tym, że 3-4 minuty, jeżeli nie będzie dotlenienia, niestety taka osoba nam umiera. Na przełomie całej Europy.
Czad jest cichym zabójcą. Bezwonny, nie wiemy, kiedy się wydostaje, a najczęściej działa wtedy, kiedy są niesprawne urządzenia grzewcze, gdzie nie ma dobrej wentylacji. No i najczęściej powoduje zgony, śmierć. Dlatego taka czujka, która nas zaalarmuje, że jest niebezpiecznie, no ratuje nam życie. I dlatego tu jesteśmy. Chcemy Raciborzanom powiedzieć, słuchajcie, zadbajcie o siebie.
Chcąc się uchronić przed niebezpiecznym tlenkiem węgla, warto się zaopatrzyć w czujniki, które są najskuteczniejszym sposobem ochrony przed jego działaniem. Korzystajmy z doświadczenia i wiedzy osób dbających o bezpieczeństwo zawodowo.
Już jestem na emeryturze, no ale byłem strażakiem przez prawie, prawie 36 lat. Także wiem, że to jest bardzo potrzebne i nie wolno tracić czasu i praktycznie cały czas trzeba społeczeństwu mówić o tym, co jest ważne do tego, żeby byli mieszkańcy Raciborza, w ogóle społeczeństwo, żeby było bezpieczne.
W programie oprócz słodkich niespodzianek od Świętego Mikołaja można było też otrzymać certyfikat mikołajkowy pierwszej pomocy przedmedycznej.
W ogóle ta akcja jest Spowodowana tym, że organizując Mikołaja ze strażakami, zawsze mieliśmy do pomocy ratowników z WOPR-u pod przewodnictwem Piotra Krużołka i wydrukowaliśmy takie mikołajkowe certyfikaty pierwszej pomocy. Traktujmy to jako zabawę, ale jednocześnie edukację. No i mamy takie certyfikaty i każdy, kto po prostu będzie uczestniczył w takim kursie tutaj na miejscu, dostanie taki certyfikat, ale traktujmy to jako zabawę i pewien rodzaj edukacji.
Taki krótki instruktaż powiedzi na temat udzielania pierwszej pomocy w momencie, kiedy jest nagłe zatrzymanie krążenia, w sytuacjach takich domowych, kiedy jest omdlenie, oparzenie, kiedy jest zawał, w jaki sposób możemy pomóc, jakie są objawy. To będziemy dzisiaj robić wraz z ratownikami z oddziału WOPR w Raciborzu tutaj na tym rynku.
Jeżeli chodzi o kwestie związane czy to z pomocą medyczną, czy z funkcjonowaniem, no, jakby pomocą też drugiemu człowiekowi w zagrożeniu, tak? No to tu przede wszystkim trzeba zachować zimną krew, numer 112, ale też wykorzystywać każdą szansę do tego, aby te swoje umiejętności doprowadzać do perfekcji.
Pokazy sprzętu będącego na wyposażeniu służb oraz promocja bezpiecznych zachowań mimo mroźnego popołudnia zgromadziły tłumy mieszkańców na raciborskim rynku. W magiczny klimat świąt wprowadził mieszkańców Raciborza jarmark bożonarodzeniowy na Zamku Piastowskim, który przyciągnął gości z całego województwa, kraju, jak i z zagranicy. W dniach od 15 do 18 grudnia odbył się w Raciborzu jarmark bożonarodzeniowy. Na dziedzińcu Zamku Piastowskiego zagościła świąteczna atmosfera. Na odwiedzających czekały słodkości, aromaty grzanego wina i miodów pitnych oraz nie zabrakło występów zespołów lokalnych i regionalnych. A koło młyńskie przy pomniku Matki Polki było atrakcją pełną wrażeń nie tylko dla najmłodszych.
Jak pani się podoba na jarmarku?
Bardzo fajnie, mimo tego, że jest mroźna pogoda, to jest bardzo przyjemnie.
Widzę, że pani stoi pod sceną. Podobają się występy?
Głównie mojej małej córeczce podoba się muzyka.
A na jakichś karuzelach już byliście?
Tak, oczywiście, dlatego tu jesteśmy, żeby skorzystać z tej karuzeli, wcześniej z młyńskiego koła, także już wszystko żeśmy dzisiaj zaliczyły.
Jak wrażenia po tym młyńskim kole?
Bardzo przyjemnie, bardzo nam się podobało, ale nie ukrywam, że zmarzłyśmy troszeczkę.
A grzaniec pan próbował już?
O tak, tak, to wino dziadka wiśniowe, na wiśniach, dobry, bardzo dobry. I nawet dosyć długo ciepło utrzymywał.
Bardziej się podoba w tym jarmarku?
Grzaniec. O, grzaniec. Dobry grzaniec?
Bardzo dobry.
Czekamy jeszcze na zapiekanki akurat i też polecamy wino grzane z przodu.
Dobre wino?
Bardzo.
Dobre, bardzo smaczne.
A pani co się najbardziej podoba?
Taki klimat świąteczny, przedświąteczny.
A jak zamierza pani spędzić tegoroczne święta?
Z rodziną.
Fajnie gra muzyka, fajne są tutaj budki z różnymi atrakcjami dla dzieci i dla dorosłych, tak więc warto skorzystać. A przyjechaliśmy głównie ze względu na tą karuzelę, która jest tam troszkę dalej jeszcze, z ciekawości.
A coś szczególnego tutaj wpadło pani w oko?
Na razie wędliny fajne są, nie wiem. Później rozejrzymy się jeszcze dookoła, ale na pewno jeszcze trochę tu postoimy, pokręcimy się i zobaczymy, co będzie dalej.
Ja jestem z Podlasia, przyjechałam do rodziny, więc no, trzeba pokazać, tak.
Czyli to jest pierwszy raz tutaj na jarmarku w Raciborzu?
Tak.
A czy na innych jakichś jarmarkach pani była dotychczas?
Raczej nie, ale no ogląda się. No i tu mi się podoba.
No widzę, że pani tutaj coś pysznego popija. Co to takiego?
Grzaniec, bo jest zimno, więc się grzejemy.
I dobry taki grzaniec na takie chłodne dni?
Na dzisiaj tak. Bo byliśmy właśnie na tym kole, zmarzłyśmy trochę, więc grzejemy się trochę. Dłużej pobyć po prostu, bo jak zmarzniemy, to będziemy zaraz uciekać.
To w takim razie jak wrażenia po diabelskim młynie?
Zimno.
Ale czy fajnie?
Fajnie, bardzo fajnie.
Warto?
Warto.
W trakcie trwania jarmarku została też udostępniona bezpłatnie do zwiedzania kaplica zamkowa, a w punkcie informacji turystycznej można było zakupić świąteczne gadżety związane z jarmarkiem bożonarodzeniowym, takie jak kubki ceramiczne oraz pamiątkowe monety. Wydarzenie na dziedzińcu zamkowym było okazją do zatrzymania się na chwilę, by w ferworze świątecznych przygotowań poczuć świąteczny nastrój, zapach przyrządzanych potraw, a dźwięki kolęd wprowadziły odwiedzających w atmosferę zbliżających się świąt.
W ostatnią niedzielę Adwentu mieszkańcy Krzyżanowic spotkali się w ruinach pałacu w Tworkowie, by poczuć atmosferę świąt. W bożonarodzeniowy nastrój wprowadziła ich orkiestra dęta gminy Krzyżanowice, a spotkanie stało się też okazją do podsumowania ważnego dla gminy projektu.
Taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam Bóg go składa.
Po dwuletniej przerwie w Tworkowie tradycji stało się zadość. Mieszkańcy gminy oraz goście spotkali się, by wspólnie przygotować się do świąt Bożego Narodzenia. Świąteczny kiermasz połączony z koncertem Orkiestry Dętej Gminy Krzyżanowice tym razem zorganizowano w odrestaurowanych ruinach zamku.
Na pewno ruiny zamku, wozownia, no stwarza takie dodatkowe, specyficzne warunki i klimat do tego, by tutaj się różne wydarzenia, eventy kulturalne czy koncerty odbywały. To chcemy wykorzystać. Na razie testujemy, na razie się wszystkim podoba, akustyka tu jest świetna, no więc na pewno to miejsce będzie żyło i chcemy go wypełniać właśnie nie tylko śpiewem, ale i tańcem, i sztuką. Będą i wystawy, może i prelekcje naukowe. Także to miejsce no, nabiera takiego fajnego kształtu i z tego się bardzo cieszę.
Podczas wydarzenia podsumowano projekt pod tytułem Wspólna przyszłość bez granic, który realizowany był ze środków Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego oraz budżetu państwa Przekraczamy granice w ramach mikroprojektów na lata 2014-2020 w Euroregionie Silesia w ramach programu Interreg Republika Czeska Polska.
Koncert świąteczny i kiermasz jest związany z zakończeniem projektu polsko-czeskim, który razem z gminami czeskimi Hać, Piszcz, Szyleżowice i gmina Krzyżanowice zrealizowaliśmy Wspólna Przyszłość bez granic, gdzie właściwie podsumowaliśmy nasze prawie 25-lecie partnerstwa i wypracowaliśmy takie podczas warsztatów wyjazdowych naszych wszystkich organizacji to, co chcemy robić na przyszłość. To, co było dobre, będziemy kontynuować, a nowe jakieś inicjatywy jeszcze będziemy rozwijać w następnym, mam nadzieję, 25-leciu naszej współpracy, więc to projekt, który wieńczy i rozpoczyna kolejny etap no, naszego jakby wspólnego działania.
Já ještě patřím k těm iniciátorům tohoto projektu. Je to vlastně prohloubení naší spolupráce, protože příští rok bude 25 let spolupráce mezi gminou Křižanovice, my a gminami Šileřovice, Hať a Píšť. A já samozřejmě děkuji našim předchůdcům, kteří v roce 1998 byli u toho zrodu a nás těší, že v tomhletom můžeme pokračovat.
Koncert był premierą nowo wydanej płyty świątecznej Orkiestry Dętej Gminy Krzyżanowice, która powstała właśnie w ramach tego projektu. Wśród gości zgromadzonych na kiermaszu nie zabrakło partnerów projektu, starostów zaprzyjaźnionych gmin. W wydarzeniu wziął także udział poseł na Sejm RP Adam Gawęda.
To jest inicjatywa, która ma nas łączyć, która nas kapitalnie łączy. Jest tutaj przecież wiceminister Radek Kania, są przedstawiciele gmin czeskich, są starostowie czescy. My jesteśmy tutaj, wielu mieszkańców gminy Krzyżanowice, ale i całej Raciborszczyzny.
Więc myślę, że jest to doskonała okazja, żeby tego typu projekt pokazał te nasze więzi, które nas łączą właśnie tutaj na ziemi raciborskiej, przygranicza z Czechami.
Ale poza działaniami związanymi z podsumowaniem realizacji międzynarodowego projektu, kiermasz był okazją przede wszystkim do doskonałej zabawy. O ucztę muzyczną zadbała gminna orkiestra Dęta, a o ucztę dla podniebienia członkinie kół gospodyń wiejskich.
Naszym głównym celem to były ciasteczka bożonarodzeniowe. Oprócz tego mamy wszelkiego rodzaju ciasta. Mamy tort bananowy, mamy miodowiec, mamy zrobione malutkie ciasteczka migdałowe. Oczywiście nie może zabraknąć makowca. Oprócz tego mamy przepiękne pierniki w opakowaniu, tak, piękne, wszystkie ręcznie zdobione. Oprócz tego mamy również moczkę, naszą tradycyjną moczkę. Można u nas kupić również kapustę z grzybami, z pieczarkami, jak również swojskiej roboty mamy mięsko w słoikach, które można jeść sobie na zimno, na kanapkach.
Przygotowywaliśmy to wszystko razem z paniami z KGW Chałupki. Piekliśmy ciastka, swojskie keksy. Mamy tu w pojemnikach po pół kilo pakowane. Przeszło 20 rodzajów, przez tydzień pieczone. Mamy dwa torty pieczone przez panią Bożenkę naszą, swojskie też. Mamy dwa ciasta. Jeden jest makowo-marcepanowy, drugi jest z galaretką, z delicjami. Wszystko to piekły nasze panie z KGW z Chałupek.
Coś wytrawnego mamy. Mamy pierogi z grzybkami, z kapustą oraz tak zwane na dzisiejszy czas ukraińskie, czyli kartofle twaróg, śledzie przepyszne w różnych odsłonach, smalec smarowidło oraz taką roladę z łososiem.
Smakołyki rozchodziły się jak świeże bułeczki, a niektórzy przyjechali po nie naprawdę z daleka.
Skąd pani przyjechała?
Z Pszowa.
Z Pszowa do Tworkowa na kiermasz. Dlaczego?
Bo zawsze tu jest bardzo dobry i jest masę produktów takich ogromnie smacznych, także można się delektować, nie? <laughs> Różnymi wyrobami.
Co kupiłyśmy? Pierniczki na choinkę powiesić. Ja, a Kornela ty więcej kupiła.
No ja kupiłam takie pierniczki w domu, mam napieczone i coś takiego konkretnego. To jest chyba łosoś, takie coś, śledziki, no takie rzeczy.
A tutaj te koła gospodyń smacznie przygotowują jedzenie?
Bardzo. Ja tu jestem praktycznie co roku, jak to jest możliwe. W tamtym roku nie byłam, ale to są wyjątkowe tutaj rzeczy, że oczami się na to patrzy i to kusi.
Jestem pierwszy raz, jestem pod wrażeniem. Bardzo fajnie. Zespół tutaj, orkiestra, pięknie.
Wywozimy fajne wspomnienia, bo we wtorek wyjeżdżamy do Niemiec.
Fajne wspomnienia wywieźli ze sobą także inni uczestnicy kiermaszu, bo świąteczna atmosfera udzielała się wszystkim gościom.
Przepiękna muzyka w wykonaniu rewelacyjnej orkiestry gminy Krzyżanowice, przepiękny obiekt. Naprawdę super, że udało się gminie Krzyżanowice coś z tych ruin naprawdę wyłuskać, coś, piękna sala przeznaczona na tego typu imprezy, rewelacja dla mnie. Sceneria zimowa jeszcze dopełnia całego tego feelingu zimowego, świątecznego, więc rewelacja, polecam.
Odczuwam bardzo dobrą atmosferę, ale muszę to podkreślić z ogromną mocą, że na ten dzień zawsze z wielką radością czekam, dlatego że to nie tylko sama tradycja i piękne chwile przy muzyce, która nas wprowadza w ten nastrój świąteczny, ale to przede wszystkim okazja do tego, żeby poczuć już tą magię świąt Bożego Narodzenia, żeby się spotkać. A tych spotkań przecież nam naprawdę jest bardzo potrzebnych sporo w gronie rodzinnym.
Líbí se mi tady hodně, já už jsem tady víceméně nějakým 13. rokem, takže znám Křižanovice hodně dobře a ta atmosféra je umocněná ještě o to, že máme vánoční svátky, takže o to víc mě to těší, že tady dneska můžu být.
Iście zimowa aura sprzyjała także korzystaniu z atrakcji umiejscowionych przy ruinach zamku. Tu na gości czekały stoiska z rękodziełem. Ozdoby wystawione na sprzedaż zostały wykonane przez gminne świetlice i klub seniora. Po takim kiermaszu bez wątpienia mieszkańcy Krzyżanowic są gotowi na święta. Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 8 do 22 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
W dzisiejszych wiadomościach raciborskich to wszystko. Zapraszam na wiadomości dla osób niesłyszących. Do zobaczenia.